Dzień dobry, o jesteśmy.
Dzień dobry.
Drobne te problemy techniczne z grafiką, ale już jesteśmy.
Nie, nie.
Dzień dobry, dzień dobry, jest i Aldonka, dzień dobry. Grzesiu, Celinka, witam, witam z Bawarii zimnej podobno, witam Magda, cześć.
No u nas też dzisiaj tak nie jest wcale ciepło i deszcz pada od rana.
Trzeba było wskoczyć pod pierzynę. Dzień dobry Katarzyna, jest i Bożenka, dzień dobry. Celinka nam tu wszystkie serca świata wysyła. U Joli pada. To chyba cała Polska dzisiaj płacze. Dzień dobry Ewo, jest i Iwona. Dzień dobry, jest Baśka, dzień dobry, dzień dobry. Albo Barbara, bo to nie wszystkie Barbary lubią, jak się Baśka mówi, nie? Dzień dobry Danuto, dzień dobry wszystkim, życzę miłego dnia, Królowa Matka. Jest i Katarzyna, państwu, dzień dobry państwu. O. Dzień dobry, dzień dobry. Oj, zbierajcie się, a ja kartkę z kalendarza zrobię. Mam nadzieję, że starczy energii, bo nie doładowałem, jest niecałe 10%, ale jedziemy. 4 lipca mamy, ej, bo pies jak mi tak naciągniesz to. 4 lipca mamy czwarteczek przy okazji, 186 dzień roku, imieniny obchodzi Teodor i Malwina oraz Aggeusz, Alfred, Andrzej, Anastazy, Aurelian, Berta, Elżbieta, Hiacynt, Innocenty, Jacek, Jacenty, Józef, Julian, Odo, Ozeasz, Patrycjusz, Patrycy, Piotr, Udalryk, Wielisław.
Udalryk.
Udalryk, a to tak, Udalryk to chyba niemieckie musi być. Gdy się grzmot w lipcu od południa poda, drzewom się znaczy szwank i nieuroda.
Gdy się grzmot w lipcu. Na razie grzmotów nie było w lipcu.
Nadzieja jest matką głupich, a co nie przeszkadza jej być uroczą kochanką odważnych. Stanisław Jerzy Lec, proszę.
Nie zgadzam się. Wschód słońca o 4:20 nastał, zajdzie podobnoż nam słoneczko o 21:00, a zmierzch będzie o 21:49. Już niedługo piąteczek tak w ogóle, nie? Dzisiaj tak, mamy tylko jedno nietypowe święto. Mamy święto hot doga. Święto hot doga przypada na 4 lipca. Jest to takie, ten dzień jest owocem, jak tu ładnie napisali, wieloletniej amerykańskiej tradycji organizowania zawodów w jedzeniu tego parówkowego przysmaku na czas. Pierwszy nieoficjalny konkurs podobnoż odbył się w 1916 roku w Natans, w jednej z nowojorskich budek z hot dogami, gdzie czterech imigrantów, pałaszając kolejne hot dogi, próbowało ustalić, kto jest największym patriotą. No debilizm totalny, no ale co zrobić. Słuchajcie, teraz to jest biznes. Tam są zawody, gdzie główną nagrodą jest nawet 10 tysięcy dolarów. I tutaj mam jakby kilka uwag. Po pierwsze, widziałem kiedyś dokument z młodym chłopakiem, Azjatą, który był mistrzem świata w jedzeniu hot dogów i facet miał tak rozregulowany organizm, że latami będą próbowali doprowadzić go do porządku, żeby znowu zaczął normalnie, znaczy jeść. On nie odczuwał w ogóle, z tego co pamiętam, nie odczuwał w ogóle ani sytości, ani głodu i miał jeszcze problemy. Olbrzymie problemy miał, a to był bardzo, bardzo młody człowiek, który pochłaniał te hot dogi ile się dało, także tutaj naprawdę trzeba uważać, jesteśmy maszyną biologiczną i nie warto ją rozregulowywać. Wystarczy, że czasami sama się rozreguluje. Dwa, kiedyś miałem przyjemność pracować jako dyrektor handlowy w zakładach mięsnych, będąc w tym samym czasie weganinem. Tak czasami człowiekowi przychodzi. I chcieliśmy startować w przetargu dla jednej sieci na robienie hot dogów. I przetargi mają to do siebie, że one są jawne, więc po wszystkim możecie sobie przeglądać oferty innych konkurentów. I co się okazało? Że cena, która wygrała, ta oferta, która wygrała, podała taką cenę, gdzie za nic w świecie, nawet w cenie mięsa, które przychodzi, nie byłoby ktoś nikt w stanie zrobić hot doga.
Tej parówki.
Także sobie się tylko domyślcie, co tam jest w środku, bo tam się nie da. Zresztą w innych miejscach, w których powinni dobrze żywić ludzi, była sytuacja taka sama, że surowiec był droższy niż oferta końcowa, co jest po prostu niemożliwe do wykonania. Także się zastanówcie, czy warto. A trzecie, co się zastanówcie, jak wam na przykład taka jedna z dużych sieci napisze, że mają najlepsze hot dogi na świecie, to tam podejdźcie pod ten plakat i zobaczcie na samym dole, Tam jest napisane, jak były wykonane badania. I zobaczcie, na kim i jak wiele osób odpowiedziało i pomyślcie chwilę, dlaczego zrobiono to w taki, a nie w inny sposób. Ale reklama działa, bo wszyscy na tam sieci jeżdżą kupować hot dogi. Przynajmniej wszyscy, których znam, pierwszym, co by wymyślili, to hot dog z tej sieci. Także może mało wesoło, ale tak było, jest dzień hot doga, także chciałbym jednak powiedzieć, że mimo, że to jest szybkie jedzenie na stacji i bardzo rzadko,
A to nie tylko na stacji, no to w budkach się zaczęło.
ale czasami korzystam, bardzo, bardzo rzadko, z pełną świadomością, że tam właściwie jest coś, co niestety nie karmi człowieka, nie? No, to tyle, nie? Ale patrzę, co wy tam piszecie. Czekajcie, czekajcie, gdzie wy tu jesteście? Królowa już widziałem, tu Kasia wita, wita Ewa, wita w Warszawie, Ewa wita. I mówi, że jest słonecznie, patrz. Do Warszawy też nie dotarł. Ela wita.
To jeszcze dotrze.
U mnie jeszcze nie pada, wieś Cychry. No, to zacznie. No, przepędzimy ten deszcz od nas na Cychry i będzie padać. Dzień dobry, Iwona jest Beata, dzień dobry, Kasia jest Iwona, jest Krystyna, jest Kasie są, jest ciepłego psa, <laughs> niech będzie. Witam serdecznie Anka. Czekaj, tu jeszcze jest sezon ogórkowy się u Królowej Matki zaczął, już zaczęła zaraz po papatce, <laughs> lecę zbierać ogórki. <laughs> No dobrze. Czekaj, upał nas od soboty, będzie na Lubelszczyźnie, robi się gorąco. No, w hot dogach jest wszystko, tak, tak. Jesteście tylko na YouTubie, to jest, Iwona, niemożliwe, bo widzę ludzi z Facebooka, także nie tylko. Nie damy.
Nie, jesteśmy na Facebooku, na YouTubie i jesteśmy na Instagramie.
I na Instagramie. A już w sobotę ogóreczki kiszone. Ogóreczki kiszone, muszę powiedzieć, że robią chyba jakąś na całym świecie jakąś robotę, bo byłem 2 dni temu na bardzo fajnym koncercie i tam wokalista w pewnym momencie przyniósł ogórki kiszone, bo mówi, że wy Polacy uwielbiacie ogórki kiszone i zaczął publiczność nimi częstować, czy oni tam, a był Irlandczykiem, więc w Irlandii wiedzą, że kiszone ogórki są w porządku, nie? No ten tu, ten Grzesiu za taką reklamę wyrzucę zaraz transmisji, no. <laughs> Oczywiście żartuję. Jest i królowa matka, dobra. Czy ja chciałem jeszcze coś powiedzieć? Aha, słuchajcie, ja może jeszcze zareklamuję jedną rzecz, za darmo całkowicie, ale mój ulubiony Instytut Zielarstwa Polskiego i Terapii Naturalnych 15-18 sierpnia robi festiwal ziołowy w Biesowie na, chyba to jest jeszcze Warmia, bo ja wiem, że to jest na granicy Warmii i tak dalej. Warto tam podjechać, bo tam są ciekawe wykłady za niewielkie pieniądze i są jakieś spacery zielarskie. A w sobotę w tym samym Biesowie jest coś, na co skusiłem moją żonę.
Ponieważ jest święto tamtego Biesowa i oni tam mają, zawsze się biją na pierogi. A czy biją się, czyli wszystkie gospodynie miejscowe, te koła gospodyń wiejskie robią pierogi. I to jest coś, po co warto do tej wioski przyjechać. No. Drogi jak cholewka, ale pięknie. Także tyle.
Także jedziemy, pierwszy raz pojadę na Warmię. Nie byłam nigdy na Mazurach ani na Warmii. Także pierwszy raz w sierpniu będę na Mazurach.
Ale ceny nas przerażają, więc kupiliśmy przyczepę na 11 metrów od jeziora. No i będziemy w przyczepie spać.
No, bo my jesteśmy z Wielkopolski. Weź tego Jonesa, czy Collinsa, czy kogo tam. Collins.
A, ale nie, ja wam pokażę. Zobaczcie, jak Facebook, jak wszystkie automaty. Ten pan wcale nie pisze, nie pisze tam. Wymyślił sobie, że pani Celinka tu jest i no.
No, pani Celinko, niech pani uważa. Pani Celinko, ja tam nie wiem.
Zablokujemy użytkownika, wykasujemy. Uważajcie, bo naprawdę w dzisiejszych czasach oszustw jest tak strasznie dużo. Na YouTube.
Oszustw jest strasznie długo. Słuchajcie, naszego sąsiada, <clears throat> dosłownie obok nas prawie, 2 tygodnie temu to było, na wnuczka oszukali. Słuchajcie, ja myślałam, ja nie wiem, jak to można było zrobić, słuchajcie. Pan jest starszy, ma ponad 80 lat. Nie wiem, skąd wiedzieli, że pan trzyma gotówkę, no starsze osoby jeszcze trzymają. I to sporą gotówkę w domu. Musieli, ja nie wiem, jak oni to musieli zrobić. Oni musieli mieć coś, tutaj musiało się coś od córki zacząć, która jest też dorosłą kobietą, starszą ode mnie. I słuchajcie, zadzwonili do pana, że córka jest w areszcie i musi ją szybko wykupić, bo spowodowała wypadek. I pan im oddał wszystkie, za chwilę podjechali, to było 5 minut, pan im podał pieniążki przez okno. Wszystko, co miał w domu, im podał przez okno i słuch o tym zaginął. Do dziś dnia nic nie wiedzą kto, jak i co.
No.
Także nie dajcie się nabrać, bo naprawdę robią to umiejętnie,
W internecie to samo, jeszcze gorzej.
umią tak to, słuchajcie, zrobić, że, no, że ta starsza osoba, no, słuchajcie, myśli, że tak faktycznie jest, tak? No i
Ale nie musi być starsza. Każdy jest podatny na psychomanipulację, każdy.
tak.
Ja, czym więcej się o tym wie, tym się podobno jest bardziej podatny, bo jest się wyczulony na pewne zjawiska, więc uważajcie, co i jak, żebyście potem
No i to słuchajcie, to był mało tego, to był biały dzień.
jak biały dzień.
No normalnie, no jasno było na dworze, tak, to była godzina dopołudniowa i syn był w domu tego pana. I nie wiedział, bo po prostu on, powiedzieli mu, nikomu nic nie mów, tylko podaj te pieniądze i koniec. No i syn był w domu, tak, także tutaj, no i oni wszystko mówili imienia, wymieniali imię, wszystko, także oni, nie wiem, musieli pewnie z córki telefonu wszystko sobie ładnie pobrać, tak? Że wszystko wiedzieli tak, jakby to było na faktycznie się działo, tak? No.
Ostatni atak, jaki miałem, to wam powiem, że podpuściłem gościa, rozmawiał ze mną długo, długo, długo. Miał delikatny rosyjski akcent, długo, długo, a jak mu na końcu powiedziałem, że przepraszam cię człowieku, ale wiem, że mnie nabierasz, to powiedział mi w tym momencie amerykańskie, sławne, zaczynające się na F, a kończy się na U, co on ze mną robi i się rozłączył. Ale to naprawdę ciężko czasami wyczuć. Dobra, żeby nie było tak smutno, bo zanim my dojdziemy do tej <laughs> ciecierzycy, trochę minie, ale mam dowcip i to ładny, bo brzydki też miałem, ale mam ładny.
No to powiedz.
Przychodzi żona do domu i mówi do męża: kochanie, spotkałam się dzisiaj na skrzyżowaniu z Baśką. A co mi obchodzą wasze babskie sprawy? To dobrze, ale znaczy to dobrze, ale blacharz mówi, że samochód będzie dopiero za 2 tygodnie.
No. <laughs> No.
I ja się już przymykam, bo trzeba by było tej ciecierzycy.
Koszulka ze szmatek papatek, bo tam już kolejna pani pisze. Oczywiście tutaj reklamujemy szmatki papatki, dzisiaj też będą, także zapraszamy takie i inne t-shirty na szmatkach papatki.
A wiesz, dlaczego islam zabrania picia?
Nie wiem.
No bo to jest kwestia zachowania gatunku. No wyobraź sobie, że on przychodzi pijany do chałupy, a tam tych wiele tych kobiet z wałkami.
No. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj o cieciorce. Dlaczego o cieciorce? Może już co niektórzy z Was widzieli nowy filmik na YouTubie.
O, jest podlinkowany w razie czego pod względem pod tym.
Tam robiłam taką szybką sałatkę, do której użyłam cieciorkę. Tam zrobiłam Wam taką sałatkę do słoika. Oczywiście to było to, co ja miałam w lodówce. Każdy może to zrobić w inny sposób. I tam dodawałam cieciorkę. Fakt, że nie była to cieciorka ugotowana przeze mnie, tylko była ze słoika. Najlepsza jest ta domowa, bo wtedy wiemy, co wkładamy. No i dlaczego ta cieciorka jest taka fajna? I co to jest w ogóle ta cieciorka? To są takie, słuchajcie, kuleczki jak groch, tak?
Czekajcie jeszcze sekundkę. Pani Mario właśnie dotarła, o mało nie spóźniliśmy się na...
Pani Mario, mówiła pani, że pani nie będzie. Zaraz coś tego. Niech pani zostanie z nami.
No, bo o mało się nie spóźniliśmy tutaj, a zdążyliśmy tylko przebrnąć przez folię.
No. Zaraz pani Mario, niech pani zostanie z nami. I cała reszta niech też zostanie.
No.
Także to jest ta cieciorka, słuchajcie, ona jest sucha. Tutaj jest sucha, jest bardzo fajna, ciecierzyca, cieciorka, groch włoski, tak, roślina strączkowa o właściwościach tak naprawdę zdrowotnych. Ona ma bardzo duże ilości białka. No i trzeba ją ugotować. I jak to się gotuje? Tak jak groch moczymy 24 godziny, więc najlepiej wieczorem sobie zamoczyć, zalać wodą. Od razu podpowiem, że tak jak groch, po grochu jest wzdęty brzuch, tak samo cieciorka powoduje wzdęcia, więc tutaj taki fajny patent, moczymy cieciorkę w wodzie z sodą oczyszczoną. Płaska łyżeczka sody oczyszczonej. Moczymy, potem przepłukujemy i gotujemy. No i też z godzinkę musimy to pogotować. Więc ja zawsze, aha, nie mogę, bo jestem w pracy.
A, no. No i
To zaraz może to pani sobie obejrzy jeszcze raz, pani Mario.
Zaraz pokażemy coś. Ja tu krótko o tej cieciorce. I gotujemy. Ja zawsze gotuję więcej i nie gotujcie tego dużo. Szklanka ugotowana to jest naprawdę dużo cieciorki. Ona, nie przejecie tego.
Nie przejecie.
Jak ugotujecie szklankę, zrobicie z tego fajną pastę na chlebek, zrobicie z tego sałatkę, tak? Też znam takie panie, które gotują tego więcej, no bo ten proces gotowania jest dość długi i potem sobie to mrożą w pudełeczkach i wykorzystują, słuchajcie, do różnych sałatek.
Dzień dobry.
Ale ja tak nie zachęcam, ja tam na świeżo to na świeżo, słuchajcie, ją można sobie z 3-4 dni w jakimś pudełku przechowywać tego i wykorzystywać, tak?
Ale na świeżo to na świeżo. No.
Ja zrobiłam taką sałatkę, tam już chyba jest, to jest druga sałatka albo trzecia na kanale YouTube, słuchajcie, właśnie z cieciorką, bo ja kiedyś nie używałam w ogóle cieciorki, od pewnego, jak mój mąż się zrobił weganem, wegetarianem i szukałam różnych przepisów, wtedy dopiero znalazłam tą cieciorkę, bardzo ją polubiliśmy, robiłam z tego często różne humusy i smakowe, niesmakowe, używałam tego właśnie do sałatek i jeszcze z tego surowej, ale namoczonej, surowa, namoczona cieciorka, potem ją mielimy przez maszynkę i z tego robimy kotleciki, tak zwane falafel. Mega, mega pychotki. Także wszystkich Was zachęcam, no to ma też zdrowotne właściwości, obniża frakcję złego cholesterolu, obniża ciśnienie krwi, jest bardzo odżywcza, bardzo pożywna i jest tania. Tak, jest to bardzo dobre i tu można i zupę ugotować i wszystko. Dziewczyny, przynieście tą paczkę szybko, co tam stoi. Także cieciorkę zachęcamy, tutaj jest kilogram cieciorki tej ekologicznej za 20 zł, tak? I teraz słuchajcie, nasza pani Maria, która jest z nami od samego początku, zrobiła nam kolejny raz niespodziankę.
Ja chciałem.
I pani Mario, najlepsze jest to, słuchajcie. Witam papatki niespodzianka. Nie będę na poranku z papatką.
Tu i tak kłamią kobiety,
Tydzień pierwszej zmiany.
bo właśnie pani Maria jest.
Pozdrawiam pani Maria.
No.
Pani Mario, bardzo, bardzo dziękujemy, słuchajcie. Tylko nie wiemy, co tutaj jest, pani Mario. To już tutaj niepotrzebne, ale bardzo, bardzo dziękujemy.
I chciałbym zażartować, że jest naturalny wypełniacz do tej kawy.
Ale najważniejszy to jest wypełniacz. Najważniejszy to jest wypełniacz, słuchajcie, no ja nie wiem, ja się chyba będę musiała z kimś podzielić. Słuchajcie, to jest kocanka. Jutro o tej kocance opowiemy, co z tą kocanką się robi.
Pachnąca.
Słuchajcie, tegoroczna kocanka. U nas naprawdę w Wielkopolsce kocanka,
A to jest kawa. Bo...
dziękujemy pani Mario. Także pani Maria, no fajnie, gdyby papatki też miały taki wypełniacz, nie?
Halo. No. Ja mogę ci powiedzieć, co z tym mogę zrobić.
No.
Ja mam nowy alembik, możemy to jeszcze zawsze do alembika wrzucić.
Także pani Mario, bardzo dziękujemy.
No.
Jutro opowiemy, co z tą kocanką się robi, tak? I jakie ma właściwości, przepięknie pachnie. Także zobaczcie, ile kocanki, ja nie wiem, czy to jest kilo, czy dwa, słuchajcie, ona w ogóle ogólnie jest bardzo leciutka, tak? Także bardzo dziękujemy. No.
Takie prezenty to lubimy.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Tak, na pewno coś z tego wymyślimy i na pewno damy znać, cóż zrobiliśmy, ale kartkę sobie zostawiamy, bo to jest najlepsze. I jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Tak, ja.
Kawkę na pewno wypijemy. Bardzo dziękujemy. Także papatki mają najlepszych klientów na świecie i to bez dwóch zdań.
Wzruszenie odebrała mi mowę.
No i to bez dwóch zdań i koniec tam i to no. <laughs> No i na tym kończymy.
I to co? No.
Bardzo Wam wszystkim dziękujemy. I do usłyszenia, słuchajcie, na Papatce. Obserwujcie nas, jesteśmy na Instagramie. Bardzo dziękujemy. Instagram. Właśnie nawet nie zauważyliśmy, że tak, bo na Instagramie mamy ponad 21 tysięcy obserwujących, także bardzo Wam dziękujemy.
Ty co, Instagramowi dziękujesz? Ale to dzwoń do Zuckerberga.
Tak, bardzo dziękujemy tam tym, kto nas oglądają tylko na YouTubie, no i
Halo, Mark, dziękujemy, że mamy, halo, dziękujemy ci. No, tak jak się umawialiśmy, nie?
na Facebooku.
No.
Bardzo Wam dziękujemy, słuchajcie, tak, za wszystkie miłe słowa i no i do usłyszenia, tak.
No. No. Poleca się.
No, Pani Mario, ja jeszcze bym chciała, jak Pani ma piołun, to ja naprawdę bym była chętna na piołun, ale to ja się jeszcze do Pani odezwę, bo wiem, że Pani Maria ma jeszcze świetny piołun.
<laughs> Czekam aż się otworzy, jak się otworzy tutaj taki bazarek, nie? Hej, kto ma dostęp do taniego alkoholu? Halo, a kto ma piołun? A
A jak ktoś ma dostęp do takiego na nalewki, to też jesteśmy chętni na priv, prosimy, tak?
kto ma dżem?
Bo ja zrobiłam orzechówkę, ale powiem, że orzechówka w tym roku to ma cenę, ma cenę, ma cenę, słuchajcie, ale orzechówka musi być w każdym domu, tak?
Ja bardzo, bardzo drogo. W razie czego oficjalnie się odcinam.
No.
No.
Dobrze, i już tutaj Sylweko do nas dzwoni, także też pozdrawiamy.
No już, no, a już wiedzą, że jest transmisja, bo się rozłączyli. A nie, Marysia odebrała.
No.
Dobra, dzięki bardzo za wszystko. I co?
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Tutaj, bo mojej żonie nie wyjdzie, więc ja, to dobra.
Nie wyjdą, nie wiem dlaczego nie wychodzą te serduszka od pewnego czasu.
Ja ją wspieram technologią, jedziemy.
Bardzo Wam dziękujemy i do usłyszenia.
I tak dalej.
Dziękujemy, że jesteście. No, hej.
Cześć.